Hej, cześć, witajcie. Dzisiejszy odcinek również poświęcę obróbce starego pnia dębowego. Dzisiaj chcę skleić go. Właściwie jest już sklejony, tylko chcę uzupełnić tutaj tą szczelinę. Postanowiłem jednak, że ją zlikwiduję i dzięki temu łączenie to będzie jeszcze mocniej trzymało. A do wypełnienia tej szczeliny użyję takich drzazg, które zostały mi po dłubaniu wnętrza tego pnia. Także uzupełnię to tym samym materiałem. Ja tu postaram się wkleić te drzazgi tak dość ciasno i szczelnie. Dzięki temu jeszcze bardziej się te dwie części tego pnia zespolą, a później po wyschnięciu tego klejenia wszystko ładnie wyszpachluję i wyszlifuję. Ale zanim przystąpię do tej pracy, chcę Wam pokazać moją gofrownicę, którą widzieliście na jednym z poprzednich moich odcinków, już gotową do użytku, już po skończonej renowacji. A wygląda ona właśnie tak. Zwróćcie uwagę, tutaj ten przepis na gofry jest teraz bardzo wyraźny. Można go z dużą łatwością odczytać. Cała gofrownica jest przygotowana właściwie do użycia. Zabezpieczona jest farbą żaroodporną, która dodatkowo jeszcze chroni powierzchnię tej gofrownicy przed korozją. Bo wiadomo, metal ten jest wygrzewany, później chłodzony i tak powoduje to właśnie, ułatwia jego korozję. A wnętrze wygląda właśnie w ten sposób. Pozostaje tylko dobrze tą formę przesmarować tłuszczem i spróbować zrobić na niej gofry. Tak to ona właśnie teraz wygląda po skończonej renowacji. Ja miałem dwie takie gofrownice. Drugą wysłałem mojemu przyjacielowi Arturowi z Kaniowa, aby również eksperymentował z goframi. Oczywiście zapraszam Was wszystkich na jego kanał. Kanał nazywa się Kaniów Czysty Zajebisty i zobaczycie, czym on się zajmuje. Oczywiście rozpocząłem w międzyczasie pracę nad kolejną Skrzynką zegara. Już ją znacie, jest już wyszpachlowana, praktycznie wyschnięta. Pozostaje ją tylko wyszlifować i przystąpić do nakładania na niej warstw politury. Chcę tak troszeczkę nad tą skrzynką poeksperymentować, no i zobaczę, co mi z tego wyjdzie. A tymczasem dzisiaj zajmę się klejeniem tego pieńka, uzupełnianiem braków, a później szlifowaniem. Tak jak już mówiłem, do wypełnienia tej szczeliny użyję tych takich drzazg, które pozostały mi po <clears throat> podrążeniu wnętrza tego pieńka. Oczywiście tą szczelinę wypełnię klejem. Przygotowany pień pozostawię do wyschnięcia. Później to obetnę. Wyszlifuję, jeszcze środek chcę wyszlifować i przystąpię do dalszej pracy. Klejenie idealnie wyschło. Pozostaje teraz tutaj te wystające drzazgi obciąć i zaszpachlować tą szczelinę tak zupełnie na gładko. No i znowu pozostawić do wyschnięcia. Ja najpierw wezmę, obetnę nadmiar tego drewna. O, ładnie, ładnie to wyszło.
I teraz pozostałą taką tą drobną szczelinę zaszpachluję specjalną szpachlą do drewna. Praktycznie tego pęknięcia nie widać. Udało się ładnie wypełnić tą szczelinę. No i oczywiście całe te dwa kawałki udało się idealnie zespolić, że jest to klejenie tutaj jest nie do rozerwania, bo bardzo mocno ten klej trzyma po wyschnięciu. Poczekam, aż szpachla wyschnie i przystąpię do takiego szlifowania już na gotowo całego tego drewna. No i drewno już mi wyschło. Klejenie mocno trzyma. Ta część wyszpachlowana również dobrze wyschła, także pieniek jest gotowy do dalszej obróbki. Tak jak zauważyliście, przeniosłem się do mojego drugiego podręcznego warsztatu w Starym Młynie, a jest to spowodowane tym, że mam tu ustawiony troszkę cięższy sprzęt, piła stołowa będzie mi potrzebna i stąd tutaj zmiana mojego, powiedzmy, bytowania. I oczywiście mam tu więcej miejsca i większy przewiew do szlifowania tego drewna. Korzystając z rady jednego z moich widzów, pana Marka, do szlifowania zastosuję również maseczkę ochronną, bo przestrzegł mnie, że szlifowane drewno może być szkodliwe dla organizmu. Także zastosuję taką maseczkę przeciwpyłową, chociaż muszę Wam powiedzieć, że te maseczki przy innych moich pracach szlifierskich i tak stosuję, ale tutaj po prostu wykorzystam ją również przy pracy obróbkowej.
No i właściwie to tyle na dzisiaj. Kolejny etap obróbki mojego starego drewna mam już zakończony. Dzisiaj zależało mi na tym, aby zgrubnie całość oszlifować i dopasować te drobne elementy w środku tej szczeliny. Akurat fajnie mi się udało to osiągnąć. Właściwie mam to przygotowane wszystko już do dalszej obróbki. Pozostaje tylko teraz gładko to wszystko oszlifować, tak żeby powierzchnia była w miarę jak najbardziej gładka, chociaż powiem Wam szczerze, nie ma to aż takiego dużego znaczenia. Nie musi być na tym lustrzanego odbicia, lustrzanej powierzchni. Wystarczy, że będzie to drewno miało taką w miarę gładką fakturę, żeby nie miało zadziorów. Pozostaje mi tylko tutaj te drobne elementy pokleić i zainstalować je na stałe wewnątrz tej szczeliny. Ale zanim to zrobię, jeszcze zainstalowane będzie coś zupełnie innego na tych elementach, ale co, to zobaczycie w moim kolejnym odcinku.